Witajcie, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj z innego miejsca, bo w pobliżu ławeczki, którą znacie, toczą się jakieś prace, jest hałas, więc nie chciałam, żeby to przeszkodziło nam w nagraniu tego filmiku. Mam nadzieję, że tutaj też znajdziemy dobre warunki do tego, żeby nagrać ten odcinek. Zapraszam Was na niego bardzo, bardzo serdecznie. Na początku chciałabym przywołać kilka wspomnień z dnia mojego ślubu, a więc 13 maja 2000 roku. Nasze wesele było takim zwyczajnym weselem. Wynajęliśmy taki zameczek, powiedzmy, tak to się nazywało, ale do zameczku to tam było mu daleko. To był taki duży obiekt, w którym znajdowała się wielka sala, no i też pokoje gościnne. I my wynajęliśmy jakieś panie kucharki, takie wiejskie dziewczyny, które nam gotowały. No i nasze przyjęcie było przewidziane na tam, nie wiem, 50-60 osób, nie pamiętam już ilu dokładnie gości było zaproszonych. No ale wiadomo, kilku z nich nie mogło się pojawić, no więc dostaliśmy odmowę, więc było tych miejsc trochę pustych. I kiedy wracaliśmy z mężem po sesji zdjęciowej, tam goście już byli w tym miejscu, oczekiwali nas, no a my w czasie tego przyjęcia weselnego mieliśmy taką przerwę właśnie na tą sesję zdjęciową i wracaliśmy już znowu na to miejsce biesiady. Nagle zobaczyłam przez okno samochodu moich znajomych z liceum. To było już, słuchajcie, po maturze 5 lat, bo ja brałam na 5. roku studiów ślub, czyli 5 lat po maturze. No kontakt wiadomo troszeczkę się urwał, ale to byli tacy moi dobrzy znajomi. Stali sobie przed sklepem we trójkę i rozmawiali. I ja mówię, tato, proszę, bo tata nas wiózł do tego ślubu, mówię, tato, zatrzymaj się. I wyskoczyłam z tego samochodu w tej sukni ślubnej i przywitałam się z nimi tak serdecznie i mówię, słuchajcie, ja bym tak bardzo chciała, żebyście przyjechali na to przyjęcie weselne. Zapraszam was serdecznie. No wiedziałam, że wiadomo, miejsce jest, więc mogłam to zrobić. I oni tacy, wiadomo, no, uradowani, ale z drugiej strony trochę zmieszani, mówią, no ale my nie jesteśmy przygotowani, my nie mamy odpowiedniego stroju, no nic nie mamy, no nie da się, nie możemy przyjść na to przyjęcie. I wiem, słuchajcie, że to nie było z powodu jakiegoś tam obrazy, tak, że ja ich nie zaprosiłam, że nie dostali takiego oficjalnego zaproszenia, tylko faktycznie no, pojawić się wśród takich wystrojonych ludzi nagle w takich zwykłych ubraniach, no to trochę byśmy się chyba źle czuli, prawda? I oni no, z tego powodu odmówili. Wierzę, że to był ten powód.
I dlaczego mi się ta sytuacja dzisiaj przypomniała? Chociaż zobaczcie, ile to lat temu było. Bo dzisiaj w Ewangelii mowa jest właśnie o uczcie weselnej i o tym, że król, który symbolizuje Boga, zaprasza za pośrednictwem swoich sług ludzi na przyjęcie weselne swojego syna. I ludzie odmawiają, tak? Ci goście, którzy byli tam przewidziani, którzy pojawili się w myślach króla, odmawiają, nie mają czasu na to, żeby przyjść. No więc król posyła drugi raz, aż w końcu decyduje się, żeby zaprosić wszystkich, tak? Czyli zaproście wszystkich, których napotkacie. No i ci słudzy zaprosili i tych dobrych, i tych złych, po prostu wszystkich, których napotkali. Wyobraźcie sobie takie przyjęcie weselne, gdzie są zaproszeni ludzie, po prostu wszyscy ludzie, których napotkaliśmy. I król wchodzi na to przyjęcie. Wszedł król, żeby przypatrzyć się biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Zobaczcie, król zauważył człowieka, który nie pasował do całej tej sytuacji, do tego przyjęcia, do tych innych ludzi, którzy tam byli. Nie był ubrany w strój weselny, nie był przygotowany na tą ucztę. Nie mógł się tam znaleźć, bo nie miał tego stroju weselnego. Ale przecież to nie chodzi o ten strój taki zewnętrzny, o to, że nie miał jakiegoś ubioru, prawda, że się nie ubrał w białą koszulę i w spodnie. Tak jakbyśmy to w tych naszych dzisiejszych czasach mogli zobrazować. Tylko chodzi o człowieka, który nie był przygotowany wewnętrznie, czyli jego serce nie było na to gotowe, żeby ucztować w Królestwie Niebieskim, bo ta uczta weselna, no to jest obraz Królestwa Niebieskiego, obraz tego wiecznego spotkania z Bogiem. I nie można wejść na tą ucztę, kiedy serce nie jest gotowe na to, kiedy serce nie jest zjednoczone z Bogiem, kiedy serce nie jest przyobleczone w miłość.
Tą szatą taką weselną, tak mi się wydaje, to jest po prostu miłość w sercu. I może nawet tak być, że ktoś nie należał do tej owczarni Chrystusowej, nie należał do Kościoła, ale jego serce było pełne miłości i on też się może przecież na tej uczcie weselnej znaleźć. Król prosi, aby zawołać wszystkich, czyli wszyscy są na tą ucztę wezwani, po prostu wszyscy ludzie. Tylko król właśnie będzie wgląd robił w serca tych ludzi. I ci, którzy to serce mają nieprzygotowane na spotkanie z nim, a tym przygotowaniem jest właśnie zdolność do miłości, nie będą mogli na tej uczcie pozostać. Zobaczcie, i my możemy żyć w kościele naprawdę, możemy chodzić co niedzielę do kościoła, możemy się modlić, a możemy też być nieprzyobleczeni w tą szatę, która nam umożliwi wejście na ucztę weselną. A ktoś inny, kto może nie chodzi do kościoła, tak, może być w tą szatę przyodziany. Kiedyś, nie wiem, gdzie ja to słyszałam, wiecie, czy to przy okazji jakiegoś kazania, czy gdzieś w radiu, nie pamiętam naprawdę, ale piękna taka opowieść o kobiecie, autentyczna. Kobieta alkoholiczka siedziała na przystanku autobusowym i zobaczyła dziewczynkę, która wychodziła akurat z białego, był to biały tydzień chyba, która wracała z rodzicami z Eucharystii i na tym przystanku także oczekiwała na autobus. Była ubrana w tą piękną suknię, taką komunijną. I ta kobieta, widząc tą dziewczynkę, rozpłakała się i powiedziała do tych rodziców: ja też kiedyś miałam taką suknię, ale ja tą moją suknię tak bardzo pobrudziłam, zachlapałam ją, sprawiłam, że ona jest czarna. I to jest też piękne, wiecie, gdy człowiek zdaje sobie sprawę, gdy w którymś momencie swojego życia zda sobie sprawę, że to jego serce jest brudne, że to jego serce potrzebuje nawrócenia. My potrzebujemy wszyscy tego nawracania codziennie, każdy z nas, i ja potrzebuję bardzo mocno. Ale są ludzie, którzy o tym zapominają i piękne jest to takie przebudzenie, wiecie, że człowiek w pewnym momencie mówi: jejku, ja też do tego zostałam powołana, ja też w taką białą suknię byłam przyodziana, też do mojego serca przyszedł Chrystus, ale co ja z tym moim sercem zrobiłam przez te wszystkie lata? I teraz jest właśnie ta piękna, wiecie, możliwość, że możemy przystąpić do sakramentu pokuty i pojednania i odzyskać tą białą szatę, odzyskać tą białą szatę i starać się właśnie żyć w miłości. Pamiętajmy, że tym, który przemienia nasze serca, jest naprawdę Chrystus, jest Bóg i my sami sobie tego serca nie przemienimy. To już o tym wiele razy mówiliśmy.
W czytaniu z Księgi Ezechiela Bóg taką wielką tęsknotę przedstawia. Zabiorę was spośród ludów, zabiorę was ze wszystkich krajów i przyprowadzę was z powrotem do waszego kraju. Pokropię was czystą wodą, abyście się stali czystymi i oczyszczę was od wszelkiej zmazy i od wszystkich waszych bożków i dam wam serca nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Zabiorę wam serca kamienne, a dam wam serca z ciała. Ducha mojego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazań i według nich postępowali. Zobaczcie, Pan Bóg naprawdę chce nam zabrać serca kamienne, chce nas przyodziać w tą szatę miłości. Serce kamienne to jest takie serce, które nie potrafi kochać, nie? Które się nie wzrusza, które nie jest czułe na powiewy Ducha Świętego. To jest serce takie martwe, takie zimne, takie niezdolne do tego, żeby komuś pomóc, żeby współczuć. A Pan Bóg chce nam te serca kamienne zabrać, po prostu zabrać i dać nam takie serca czułe, które są przepełnione miłością. I wiecie, wtedy jest tak, że to od wewnątrz, ten Duch Boży, który działa w nas, to On sprawia, że my możemy kochać. I to się dzieje tak, można powiedzieć, od wewnątrz nas. To nie jest coś nam narzuconego, tak jak właśnie, że my się spinamy, żeby coś tam dobrego zrobić, tylko to wypływa z naszego serca. I to się staje jakimś stylem naszego życia, nie? Ale to trzeba pielęgnować w sobie, to trzeba tego chcieć i małymi kroczkami się w tym doskonalić. Wiecie, nie tak, że ja muszę to zrobić, tylko ja robię ten drobny kroczek, chcę zrobić ten drobny kroczek i wierzę, że Ty mnie, Panie, dalej poprowadzisz i że te kroczki staną się czymś naturalnym dla mnie, czyli im bardziej, im częściej coś robimy, im częściej praktykujemy miłość, tym staje się ona stylem naszego życia. Przecież wiemy o tym dobrze, nie? Że jak zasmakujemy miłości, to później chcemy tę miłość czynić cały czas. Ona daje przecież także i nam radość. I zobaczcie, ducha mojego chcę tchnąć w was, tak? Czyli tak jak dzisiaj byłam w czasie na Eucharystii, wiecie, i ten moment modlitwy eucharystycznej jakoś tak głęboko mnie dotknął, kiedy zawsze zresztą mnie dotyka, ale dzisiaj tak jeszcze szczególnie, kiedy kapłan nakłada ręce I wypowiada te słowa, że niech stąpi Twój duch, tak? I niech teraz uświęci ten chleb i to wino, i aby się stały one ciałem i krwią Chrystusa. Czyli to ten duch sprawia, to ten duch zstępuje i to on sprawia, że te postaci eucharystyczne stają się autentycznie ciałem i krwią Chrystusa. I Pan Bóg może to samo zrobić przecież z naszymi sercami. On chce właśnie też przyjść w Duchu Świętym i przemienić te nasze serca. I zobaczcie, wtedy będziecie mieszkać w kraju, który dałem waszym przodkom i będziecie moim ludem, a ja będę waszym Bogiem. Czyli Pan Bóg mówi, że wtedy my będziemy Jego własnością, będziemy też czuli się u siebie, tak? U Niego będziemy, kiedy będziemy u Niego, będziemy czuli się, że jesteśmy u siebie, kiedy będziemy w Nim zanurzeni. I jeszcze psalm to też potwierdza. W refrenie śpiewamy, gdy was pokropię, staniecie się czyści, czyli Pan Bóg może sprawić tą właśnie czystość naszego serca. A my możemy wołać do Niego, tak jak w psalmie. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Przywróć nam, Panie, radość z tego, że jesteśmy już zbawieni, że mamy wszystko, aby ucztować z Tobą teraz, ale też kiedyś w wieczności w Królestwie Niebieskim. Mamy wszystko, Ty nam dałeś wszystko, my tylko musimy po to wyciągnąć ręce, otworzyć na to nasze serca. I wzmocnij mnie duchem ofiarnym, czyli naucz mnie po prostu kochać, naucz mnie potrafić ofiarować siebie drugiemu człowiekowi w miłości. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Czyli wcale Pan Bóg nie chce jakichś takich ofiar, wiecie, żebyśmy Mu składali, żebyśmy nie wiadomo co robili, nie wiadomo z czego rezygnowali. Może to później przyjdzie, jeżeli to będzie z serca robione oczywiście, ale to nie jest jakby początek relacji z Nim, nie? Początkiem jest to zaproszenie Go do swego serca, ta przyjaźń z Nim. I wtedy On nas będzie uzdalniał do tego, żebyśmy właśnie dawali miłość innym, a być może wtedy też do takich ofiar, do postów, do jakichś takich praktyk religijnych, które będą naprawdę wypływały z pragnienia połączenia się z wolą Bożą, takiego głębszego zjednoczenia z Panem. Także nie zatwardzajmy serc naszych, lecz słuchajmy głosu Pańskiego. Nie zatwardzajmy serc naszych. Przyodziewajmy się w piękną szatę, w miłość.
Spójrzcie dzisiaj w swoje serca, poproście może na modlitwie, aby też Duch Święty was oprowadził po tych waszych sercach i zobaczcie, ile w nich jest miłości, ile w nich dobra, a ile jeszcze jakichś niepoukładania, jakiejś zawziętości, zazdrości. Nie wiem, no każdy ma jakieś tam swoje bolączki, swoje słabości. I proście Ducha Świętego, żeby te serca odnawiał, żeby kropił tą czystą wodą i żeby one stawały się czyste. Moi drodzy, życzę Wam i sobie także, żebyśmy kiedyś spotkali się na tej uczcie niebieskiej wszyscy. Może spotkamy się jeszcze w życiu takim tutaj doczesnym, ale obyśmy się wszyscy spotkali przyodziani w piękne szaty, w weselne szaty, na uczcie w niebie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem. Pa!